Hello, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić pierwszy challenge i pierwszy filmik na tym kanale, więc fajnie, jakbyście zostały po sobie. A więc dzisiaj mamy takie cztery kubki, takie ala kubeczki i w każdym są jakieś ala wiadomości, takie karteczki. I w każdym z tych kubeczków są napisane, co mam narysować. No więc dobra. Zamykam oczy. No i idę mieszać. Jezus święty, wszystkie są karteczki, dobra. I to... Okej, wszystkie są te same kubeczki, karteczki, żeby nie było na przykład wziąłem do czerwonego jakiś, na przykład, nie wiem, pomyślmy w serce i chcę serce, sobie wziąłem serce. To się tak prezentuje. Jest czas wyjąć jedną karteczkę. Dobra, biorę tą. Z tego kubeczka. Aha, okej. Może nie wiem. Jest napisane muminek. No, ale wiecie, te muminki, nie? Dobra. Już idę. Już się tylko przygotuję, no i zaczynamy. Jestem już gotowa. Wzięłam kartkę, dodatkowo inne kartki, gumkę, ołówek, no i markery artystyczne, alkoholiczne. No, stosujemy, więc dobra. Zaczynamy. Pierwszy raz stosuję muminka, więc jeśli coś nie wyszło, to już wiecie dlaczego. Jezus, jak coś takiego. O, dobra, jest, działa. No tak, pewnie myślicie, że pandemię kotkę, a nie, pandemię kotki nie. To patrzcie teraz na to. Chodzi o to, że są też takie muminki. O takie. O. Boże, jak to wygląda śmiesznie. Wiecie, o co mi chodzi z tymi muminkami na TikToku są takie markery. Na pewno się nam przyda czarny. No chyba tylko czarny, nie? No i może taki kremowy. Dobra, to są dwa kolory. O, teraz rysujemy. Jezus, ale stres.
Yeah. Dobra, yy, okej. A, jeszcze myśleć, jeszcze tak, taki mam taki, wiecie, głos, wiecie, taki jakby ala przez nos mówię, to tak, bo jestem przeziębiona. O, jest kremowy. Nie, to jest żółty. No to ten żółty znaczy, nie? Dobra. I możemy na przykład narysować coś tu. No dobra, to jest tak. No i podpiszę już żółtym. Dobra, serduszko nieudane, okej. To na tyle. No, pa pa!
I'm on your side.